Dobra, moi drodzy, bo musiałem ubrać mój aparat, bo wielu z was narzeka, że ja niewyraźnie mówię. Bo dzisiaj muszę dla was opublikować strasznie ważny tutorial. Bo udało mi się uzyskać efekt światła wolumetrycznego. Oto jeden z moich projektów zrenderowany w rozdzielczości 2K. Tutaj akurat teksturę poprawiłem, bo teksturowałem, ale źle mi to wyszło. I rybie oko zastosowałem przy renderowaniu. To jest właśnie to, o czym mówię. Światło wolumetryczne. Pokażę wam dzisiaj, jak taki efekt uzyskać. Tutaj lepiej będzie widać. I też realistyczną wodę zrobiłem i basen. Ale dzisiaj chciałbym zrobić coś takiego, że dodam materiał szkła do okna. Tylko sobie przypiszę materiał. To możecie pomniejszyć, bo podgląd materiału, jak zmniejszycie ikonkę tego, to szybciej tekstura będzie się aktualizować. Polecam taką stronę jak Ambient CG, bo tam są fajne tekstury i można fajne rzeczy pobrać stąd. Tylko ja muszę teraz, moi drodzy, coś mi internet dziadowsko chodzi, aby nie tracić dużo czasu, ja przełączam na widok 3D. Tekstury. Przypiszę sobie jakąś teksturę. Szkoda, że mi ten internet tak głupio wolno chodzi. Nie wiem, czasami jest z nim problem. Dobra, nie słuchaję byle jakiej tekstury, bo muszę popodłączać wszystko. Tu muszę szkło przypisać, aby nie przedłużać, to sobie załaduję szkło append, bo chciałbym, żeby wolumetryczne światło mogło przez szkło przechodzić, bo jestem ciekaw, jaki będzie efekt końcowy. Blender Cycles Materials. Ja się tutaj zastanawiam, czy nie użyję materiału Reflection. Pobrałem ze strony Blender Maga. Reflection. A gdzie do choroby jasnej jest? Aha, sorry, nie zauważyłem.
O, super. Wygląda to dość interesująco. A jeszcze muszę popodłączać tekstury. Żeby była mapa Displace jeszcze i mapa Roughness. Przy okazji wam pokażę, jak to robię. Dobra. Wybieram non-color. Podłączam tutaj. Normal and Direct. Normal map. Wybieram UV map. To do tego podłączam, to do tego. O nie. Zaraz wam pokażę, tylko jeszcze dodam inny modyfikator. Mid level to jak zmniejszymy to, to mamy dużą ilość szczegółów. Jest do input do height podłączam, teraz displacement do displacement podłączam. A, powinienem jeszcze dać mapę typu ambient occlusion. Ale to widać. To znaczy słabo widać. Lepiej będzie widać, jak przybliżę. Widzicie? Widać szczegóły. Jak ładnie to wygląda. Dobra, przechodzę do konkretów. W opcji Modeling View, abyście wolumetrykę przechodzącą przez okno mogli użyć, to najlepiej dodać nowy obiekt Mesh Cube, bo my potrzebujemy przypisać materiał Principled Volume Scatter. Principled Volume Scatter. Nie wiem, jak się to po angielsku wymawia. Principled BSDF Volume Scatter Material. Dobra, już wam pokażę. Ja sobie tak ustawię. Tu możecie ustawić Global to Normal. Tutaj sobie zeskaluję to. O nie, oś gizmo nie jest tak, jakbym chciał. Local. A, rozumiem, bo tego obiektu nie odwróciłem. Wtedy automatycznie mi się tak pojawi i zeskaluję sobie to.
Bo jestem sam ciekaw, jak to w ogóle będzie się zachowywać. Czy ja dobrze to robię? To jest trochę krzywo. Musiałbym trochę to przesunąć w bok. Tak. A teraz jest trochę lepiej. Volume Light Window. Ok, w opcji Shading to będę musiał wziąć sobie tutaj, dać coś takiego. A moment. Aha, rozumiem. Lewym przyciskiem myszki można przypisać. Ale jak chcę to wykasować, to sobie dam teraz Add Shader. Principled Volume. To jest to, co do tego obiektu musimy, moi drodzy, przypisać. Volume przypisujemy do volume. A, czemu on mi pokazuje to w ten sposób? Aha, muszę coś sprawdzić. Ale dziwnie mi to pokazuje. Nie, dobra, jest ok. Pokazuje mi we właściwy sposób, bo się trochę martwiłem. Co my tu mamy? Density możemy zmniejszyć. Dam 0. Dam wartość może 9. Emission strength to siła emisji. To jak mocno z tyłu ma być emitowane. Mamy też temperaturę. Nie wiem, o co chodzi z tą temperaturą. Kolor white, biały. Ja sobie dam na biały kolor. Znacznie lepiej wyglądałoby to, moi drodzy, w zamkniętym pomieszczeniu. Sorry, moi drodzy, że tak się to wyświetla. Ale być może Eevee jeszcze nie ma wsparcia takiego pełnego. Bo możecie przełączyć na Eevee i sprawdzić, czy w ogóle coś takiego jest jak volume. Volumetrics. Tam są na 4 piksele. Sample. A, możemy zmniejszyć sample. Ja to nie wiedziałem.
O, fajnie to wygląda. Nie sprawdzałem, moi drodzy, tych dodatkowych opcji w module Eevee, bo Eevee to jest silnik, co renderuje w czasie rzeczywistym. Zapiszę sobie jeszcze drugi plik, bo czasami jak kompa wyłączacie, to Blender crashuje. A ja sobie teraz, moi drodzy, przełączę Object, Show Hidden Objects. O nie, to powinienem był ustawić w drugą stronę. Object Mirror Y. Kurde mać, pomyliłam się. A niech to. Dobrze miałem ustawione. Jak ja lubię tą opcję Mirror. A teraz... Tylko że mi chodziło o to głównie. Jest mało przeźroczyste. Chciałem też zrobić coś takiego, jeśli się da. Czy można byłoby tutaj ustawić, żeby był ten Mix Shader. Żeby można było dodać jeszcze materiał dodatkowy. Nie wiem, czy Mix RGB, czy Mix Shader. A, dobra, dodam to. Shader. Sprawdzę jeszcze, moi drodzy. Nie wiem, o co chodzi z tym Volume Absorption. Ja muszę znaleźć kolor. Texture. Noise texture. Kolor czy factor? Ach, dobra, dam kolor. Muszę sprawdzić, czy w ogóle to coś da. Dobra, dam factor, bo jestem ciekaw, co to da. Kurde, nie da się chyba tak zrobić, jakbym chciał. Być może musiałbym użyć Mix RGB, modułu Mix RGB. Zaraz sprawdzę, czy jest to w ogóle możliwe. Multiply.
Mi się wydaje, że można tak zrobić. Jestem ciekaw, czy to się w ogóle tak da zrobić. Kurde, nie wiem, chyba się nie da. Dobra, bo ja chciałem, żeby te brzegi były poszarpane, ale mam pewien pomysł. Bo mi się coś przypomniało. Jest tam taka opcja do volume. Fast. Filter glossy. Gdzieś to widziałem. Szkoda, że się nie da. Nie no, co on robi? A da się na wartość minusową dać? O, da się. Nie, mi, moi drodzy, chodziło o to, żeby zrobić poszarpane brzegi. Ale naprawdę nie wiem, czy w ogóle jest to możliwe. Temperatura, temperatura. Kurde, nie da się chyba tak. Nie, nie przedłużając, muszę pomyśleć, co tam jeszcze było. Aha, rozumiem. Niech ja pomyślę. Bo mamy volume. Wave texture. Chyba się da. Chyba się, moi drodzy, da tak zrobić. A gdybym tak to skopiował, Ctrl D, Shift D, Shift D. Być może mógłbym podłączać to. O, da się tak. A teraz to wygląda naprawdę dosyć dziwnie. Kurde.
Szukam, moi drodzy, sposobu. O tutaj. To jest coś trochę dało. Emission color. To jest ok. Pokazuję wam, bo możecie różne rzeczy z tym robić. Na szczęście mam w miarę silny komputer. O, da się! Jest, udało się. Mogę manipulować kształtem tego za pomocą tej tekstury. Bo się zastanawiam, czy mogę użyć Wave Texture. Ale fajnie, czyli się da. Ale fajnie. No to fajnie. No to się jednak da. Ojejku, co to jest? Błędy się pojawiają. Dobra, nie będę cudował. Przechodzę do widoku tego. Będziemy zaraz robili render próbny, tylko sobie przekopiuję okna. Ctrl D. Muszę na chwilę, moi drodzy, ukryć ten obiekt. Tutaj możecie włączyć te brakujące elementy w opcji filtru. Ctrl D. Ctrl D. Nie, no co on robi? Krzywo mi kopiuje te elementy. Muszę się skupić. Czasami jestem podenerwowany, jak coś robię. Ja chcę takie fajne okno zrobić, jak w prawdziwym basenie i chcę render próbny zrobić. Bo ja potem będę mógł to zgrupować, moi drodzy, razem za pomocą kolekcji. Bo do collection, obiektu typu collection dodam.
Poczekajcie chwilę, ja sobie tutaj to zapiszę, bo będę robił render próbny zaraz i chcę zobaczyć, jak to w ogóle będzie wyglądało. Aha, druga rzecz, jak macie problem z zaznaczeniem obiektów, to możecie przełączyć na tweak opcję. Wtedy się lepiej zaznacza obiekty, jak macie ich pełno na scenie. Bo miałem kiedyś taki problem, że mi nie chciał zaznaczać obiektów. No i mamy teraz opcję do animation. Możemy wrócić do opcji okna dialogowego animate. No czemu on mi tak przestawił? Kurde mać. Dobra, muszę teraz rybie oko aktywować. Zależy, jak macie render ustawiony. Holender, gdzie to jest? Aha, rozumiem, bo nie włączyłem tego. Nie, bo jestem ciekaw, dobra, robię render próbny i wam od razu pokażę, bo dałem szkło prawdziwe na scenie. To jest moje światło wolumetryczne i renderuję to w czasie rzeczywistym. Materiał, który widzicie tam, gdzie są te okna, to jest materiał Reflection. O, widać, że się światło wolumetryczne odbija od kafelek, no to fajnie. Render nie powinien zająć długo. Już wam pokażę, jakie mam parametry. Ojejku, jak mi dużo zużywa pamięci karta graficzna. Dobrze, że mój brat mi sprzedał kartę graficzną, co ma 8 GB pamięci wideo. No dość duże ma wymagania Blender 3.3.0. Taki mam procesor, moi drodzy. Pamięci sobie dokupiłem, to mam 40 GB. Blender żre strasznie dużo RAMu. Jakbyście chcieli wiedzieć, musicie mieć naprawdę dobry komputer. Kiedyś, jak będę lepiej finansowo stał, to może sobie kupię GeForce RTX 2080 albo 3090. Strasznie masywna jest, moi drodzy, ta karta graficzna, ale scena byłaby momentalnie zrenderowana.
Jeszcze trzeba poczekać, o już mi teraz odszumił scenę. Gotowe, mamy render światła wolumetrycznego. To byłoby na tyle i życzę wam miłego wieczoru. Sorry, że tak przedłużałem, ale chciałem wam wszystko pokazać, co i jak po kolei robię. Czasami potrafi być to długie. Czasami za długo w moim wideo gadam, ale nie bez powodu. Dobra, to jest w rozdzielczości 2K renderowane. Wodę uzyskałem przy zmianie materiałów. To znaczy ja sobie pobrałem ze strony Blendermada. A stąd możecie pobrać te materiały. A piszecie sobie water. Macie wodę i tą, i tą. O, to jest lepsza. Ojejku, to ja musiałbym to pobrać. To musiałbym do basenu to pobrać, bo to jest bardziej realistyczne, ale możecie wciąż taki materiał wewnątrz Blendera edytować. Ojejku, co to jest? A month ago? Co to? To jest nowy? Nie, myślę, że to jest nowy materiał. To znaczy, ja chyba nie mam tego materiału. Water 91. Muszę sprawdzić, bo ja chyba tego materiału nie mam. Nie wydaje mi się. Mam? Ale dobra, już nie będę tutaj dawał, bo ja użyłem podobnego materiału. Już wam pokażę którego. Tego materiału użyłem, ale trochę grzebałem wewnątrz tego materiału i trochę zmieniałem ustawienia. Bardzo lubię ten materiał i będę musiał go użyć ponownie, bo chcę żyrandol albo efekt dyskoteki zrobić, bo ten materiał jest piękny. Mam nadzieję, że się wam mój tutorial podobał, jak zrobić wolumetryczne światło, i życzę wam miłego wieczoru.